<clears throat> Dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wyrewolwerowany rewolwerowiec, wyrewolwerowany rewolwer. Dobra. <clears throat> Siemanko ludzie, tutaj Maniek, witam w kolejnym odcinku, a dokładnie w kontynuacji Residenta Trójeczki. Będziemy sobie grali, tak jak mówiłem ostatnio na streamie, że przenosimy Residenta Trójkę na serię na YouTube'a, zwykłe odcinki. Zaczniemy ogólnie sobie też pomiędzy streamowaniem, zacznę nagrywać normalne serie z gier. Pierwsza będzie właśnie Resident Evil 3, dokończymy go. Po Residencie Trójce będzie gra taka pseudo, dość mocno podobna przygodówka, dość pseudo przygodówka, trochę tam będzie jakiś zagadeczek, nie zagadeczek, łamigłówek, ale jest bardzo ponoć podobna do Firewatcha i ludzie chwalą tę grę. Ta gra jest chyba z 2019 roku jakoś tak, czy 20. Call of the Sea się zwie, więc będziemy sobie pogrywali po Residencie Trójce. Jak dobrze pamiętacie, ostatnio na streamie, parę dni temu, zakończyliśmy Residenta Trójkę w miejscu, gdzie mamy podać, gdzie mieliśmy zdobyć antidotum dla Jill i mamy je właśnie podać, więc podajmy, będziemy grali. Gry nie powinno nam zostać dużo, więc zobaczymy. Odcinki będą też gdzieś 30-minutowe plus minus, żeby były przyjemne do oglądania elegancko. I gramy na modach, w sensie inne wyglądy postaci trochę, jak widzicie Jill ma z innego skina, jest wyglądy broni też są pozmieniane, więc słuchajmy. I odcinki będą bardziej mimo wszystko imersyjne, będę mniej gadał.
Shit better work.
Tak jak przystało. Mamy Jill i Carlosa na niego. Pamiętam, że do Carlosa ma przyjść jego kolega. O właśnie, o wilku mowa. Cały zakrwawiony jest.
Tyrell, what the hell happened?
Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately.
No właśnie, zatuszowanie sprawy, no najlepiej.
This is not a test.
Wypierdolić niuka, kurwa, całe miasto i tyle, po ptokach.
And that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Fuck.
Strzelam, że nie.
Here they come. Oh, you sit tight. I got this.
Koledzy przyszli za naszym kolegą, hehe.
Better grab some gear.
Mamy obronić Jill.
Sounds like there's a lot of them out there.
Okej. Dlatego też przez to, że zaczniemy sobie nagrywać jakieś te serie, no to streamy będą mimo wszystko krótsze, no bo człowiek musi zrobić obiadek sobie, ogarnąć i tak dalej, i tak dalej. Wszystko. Więc streamy będą te 2 godziny, 2:30 mi się wydaje, będzie najlepiej.
I'm gonna try to lower the window shutters. The less entry points, the better.
And how do we do that?
<clears throat> Dobra, mamy się bronić.
I'll try hacking into the hospital security system.
Bronię mamy, mamy emeczkę, mamy fajny pistolecik.
Keep them off me in the meantime.
On tu rolety spuszcza. Mamy się przez ten czas obronić. Bierzemy nasz karabinek, jak widzicie, zamiast emeczki mamy Skorpiona z... Skorpion to jest z, proszę ja was, broń z Rainbowa, Eli.
Okay, now the fun shit.
Dobra, kurwa, trochę, przed chwilą dosłownie grałem w Residenta 4. I tak, kurwa, właśnie ogarniam trochę tego wszystkiego. Ale się wczujemy elegancko. Czy mamy granat? Jup. Ale się ten granat odbił, oj, oj, oj. Dobra, tam przeskakują. Postrzelajmy póki co z pistolecika. Dobra. No spokojnie, bronimy się, bronimy się. Staniesz? O cholera jasna, ale się trzeba przestawić, bo swoją drogą, Resident Evil 4 jest bardzo fajny. Polecam wszystkich, nie bać się. Nie jest to jakiś krab. Capcom przeszedł samych siebie z Residenta na Residenta tak naprawdę, a ten remake wyszedł im wyśmienicie. Polecam do oglądnięcia u mnie na streamie. I też postanowiłem, że jakieś większe gry jednak będą zamiast na streamie, to będą w formie odcinków. Na streamie może będą czasami jakieś, nie wiem, poboczne rzeczy, jakieś zwiedzanie mapy, coś. Żeby nie robić tego na odcinkach. Oj, tam musimy pójść. Oj, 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 oj. Musimy pomóc. Dobra, chyba nie żyje. Dobra. Dobra, umarł. Wybuchają, wybuchają. <laughs> Może moglibyśmy, kurwa, zacząć trafiać w kogoś. Byłoby też bardzo fajnie. Dobra, tu jest critical wszedł elegancko. Tam możemy pierdyknąć. Dobra. Zombiaki nadchodzą, nadchodzi ich coraz więcej. Użyjmy sobie karabinku trochę. Dobra. Czy te rolety się spuszczają? No chyba się spuszczają, no. Chyba tak. Mamy jeszcze amunicji. Trochę więcej. Możemy znowu użyć tego, możemy użyć tego. Czy mamy jakiś granat? Mamy flesze. Leczyć się nie musimy. Mamy od chuja amunicji do emeczki.
Oh, come on.
Użyjmy. Jakbyś... Dobra, musimy tu wejść. Chyba. O kurwa! Dobra. Szybko. Zabijamy go. Pamiętam, że on był w chuj twardy. Z shotguna byłoby mi go łatwiej zabić. Ale trzeba sobie jakoś radzić. Dobra, przejdźmy tędy. Nie, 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 nie. Dobra. Uważać trzeba. O kurde. O, jest ciężko, jest ciężko, jest dużo ich jest. A nie mam żadnego granata. Uleczmy się teraz.
Flash. I pójdźmy szybko w ten przełącznik kliknąć. Szybciuśko. Pędzikiem, pędzikiem lecimy, lecimy. Mamy proszę ulepszenie do naszego plecaka. Mamy też takie rzeczy. Trochę sterowanie się różni od Rezydenta czwórki, która mi się myli. Dobra, włączyliśmy. Granat podniosłem? Podniosłem. Użyjmy granata. Dobra, myślę, że wybuchł elegancko, tak jak chcieliśmy. Dobra, poużywajmy trochę karabinu. Mamy od cholery do niego amunicji, się powtórzę. Na spokojnie, na spokojnie. Zombiaki przychodzą jeszcze. Czy możemy je zabijać? Nie chcę strzelać, bo boję się, że właśnie to są jakieś takie, widzicie, atrapy. To są prawdziwe zombie z krwi i kości. Użyjmy sobie tego, zabijmy tego. Ale krytykale wchodzą. Dobrze, elegancko. Same headshoty, headshoty trzeba napierdzielać. Dobra, Carlos sobie daje rady. Jill z tym murzynkiem tam sobie siedzą. To możemy trafić tak. To trochę ich zatrzyma. Już nie możemy tam jeszcze strzelić. Pamiętaj, że trzeba... Pamiętajmy, że mamy jeszcze granaty. Mamy flesze, mamy nejdy. Więc powinniśmy dać radę. Póki co dajemy sobie nawet dobrze. Okej. Weźmy sobie to. Muszę zapamiętać, że lewym przyciskiem myszy się podnosi. Mówię, trochę nie grałem. O kurwa. Dobra. Granat, granat, granat. Bez granata będzie ciężko. O nie, nie. No właśnie. Pojebany jest ten zwierz. Nienawidzę go, nienawidzę, jest przebrzydły. Dobra. Jeszcze raz przeładujmy. I znowu w niego full auto. Zginął? Jest nice, dobra, jest zajebiście. Uuu! Dobra, zginął następny. Jeszcze ktoś? O cholera, jasna. Sobie tak otworzyli drzwi? Panie, kto to projektował? O kurde. O, sie. Granat! Dobra. Tu mamy detonator. Odpalajmy. Siup. Detonator, siup. Wstrzymaj do wybuchu. Wytrzymaj do wybuchu, przepraszam bardzo. Dobra, damy radę. Palcem w wiadomo gdzie. Na spokojnie, bo mamy jeszcze flesze. Mamy jeszcze te generatory, które o dziwo ktoś postanowił porozstawiać nam tutaj. Strzelajmy do woli. Myślę, że nie ma co oszczędzać amunicji. Na tych bezbożników do szatana, kurwa, z tobą. Paszą won mi. Wydaje mi się, jeszcze taką na momentu przerwę. Trochę podgłośnić grę możemy. Wydaje mi się, że ja jestem dość głośno. A tu nie ma co owijać bawełnę. Się dzieje. Dobra, 2 sekundy i powinniśmy chyba dać radę. Dobra, okej. Mamy to. Dwa w cenie jednego. Osiągnięcie. Bum. Mamy.
No, ekwiwalentnie myślę, że ubezpieczenie jest. Bohater potrzebny od Zarach. Drugie osiągnięcie dostaliśmy. Nie wiem, co to jest.
Not even close. But at least it's over. I'm coming back.
Okej. Daliśmy radę. Na spokojnie bym nawet powiedział. Jill żyje tam. Czuje się lepiej.
Vaccine's the real deal.
Nice.
Good.
You going somewhere?
You damn right.
What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved.
Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time.
Właśnie.
Ballsy motherfucker.
O, jaja, jak bycze jaja ma. Bycze jaja. Co, będziemy dalej Carlosem grali? A nie, jesteśmy chyba Jill. Budzimy się. Proszę bardzo. Tego murzynka też tu nie ma. Gdzieś o, jednak. Oj.
<sighs> Oh, thank God you're okay.
Weź te łapska ze mnie.
I've got good news. It's over now. The city's safe.
Jakoś ci kurwa nie ufam. To nie jest prawda, nie? A, definitywnie to nie jest prawda. Coś z jego gęby. Oj, coś się krew zbugowała chyba. Kurwa, jak skoczył na nas, Boże Chryste. No i mamy Jill. Piękna, powabna jak zawsze.
Where am I? What's going on?
Jeżeli nie pamiętacie, no to Jill wtedy po starciu z tym Nemezisem dojebanym, po zabiciu go, chciała przejść przez bramę i dostała jakimś takim dziwnym kolcem od niego.
Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours. The payload is designed to eradicate all biological material.
Oj, oj.
You will not survive if you remain in the city.
October 1st?
Evacuate now. Repeat, evacuate now.
No i mamy bomby atomowe wypuścili.
This is not a test.
Za godzinę tam było, tak? Bo nie ogarnąłem. Mamy mało czasu. Opuść salę chorych. 1 październik, godzina 12:03. No dobra. Mamy elegancko lutu. O, no, dużo, dużo, sporo, sporo. Nóż survivalowy nam jest niepotrzebny totalnie. Dobra, musimy się ogarnąć trochę z tym. Mamy od chuja leków, amunicji, tu tego, ten. Wydaje mi się, że to możemy schować, to możemy schować. W zanadrzu amunicję też możemy schować póki co. Niepotrzebne nam jest. Wytrych zostawiamy, bo jeszcze nam będzie potrzebny. Tu proszę bardzo, mamy jeszcze amunicję. Uuu, mamy pistolecik nowy. Burst. Pistolet, proszę bardzo. Czy nabojowy? Ale czy my chcemy G18? Ale nie no, bo on pewnie ma jakiś większy damage, co? Tak strzelam.
Czy możemy u niego połącz? Nie, ten jest tylko do tego, są dodatki. No, to wygląda jak zwykły pistolet, tylko że no nie wiem. To ja szczerze mówiąc chyba zostawię sobie ten zwykły pistolecik. Szczerze mówiąc. Nie chcę takich rzeczy. Ściągnijmy granat tak na wszelki. Już Nemesis nam się nie pojawi. Tak bodajże. Zapiszmy grę. 23 ostatni raz graliśmy, no trochę dni minęło, no ale Resident Evil 4 wyszedł. Siła wyższa. Siła wyższa. Definitywnie tu widać. Możemy sobie zwrócić.
Morning, sunshine.
Nie umiem... O dobra, jest jednak ten murzynek.
You saved my life.
I sure as shit didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself. Crazy bastard.
Where is he?
<laughs>
He went underground. Bard stockpiled the vaccine, enough to give the city some hope.
He thinks he can do this by himself. I'm going after him.
Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it.
No chcą.
Leave this mess to him. He's a professional.
So am I.
No właśnie, Jill przecież należała do Stars.
Right. Guess I'm not talking you out of this. Storage facilities underground, beneath this hospital.
Zniszczmy. Mamy zielone zioła. Będziemy mogli chyba schować je. Dobra, tu coś jeszcze jest.
I've lost contact with Carlos, so expect trouble.
Ale w ogóle ta gra diametralnie się różni od Residenta 4. Ja cię pierdzielę. Niech mnie Dunderhitzer, Wafel Schnitzel. Coś tu mamy? Dalej na czerwono, cholera jasna. Co tu jeszcze jest? No tu w pokoju. Dobra, schowajmy sobie to zioło. Cyk, cyk, cyk. Granat, nie, no dobra, zostawmy ten granat. Ładujmy sobie pistolet. Czy coś tu leży? Czegoś nie widzę? Czy znowu się coś zbugowało? Bo ostatnio, jak pamiętacie, jak graliśmy też, był w jakichś kanałach pokój, gdzie nie pokazywało, że jest na czerwono, a wszystko mieliśmy zlucone. No to wydaje mi się, że tu nic nie ma. Panie Murzynek, panie kolego. Nawet nie wiem, jak się nazywasz. No definitywnie tu nic... A, dobra, przepraszam bardzo. Tutaj pewnie coś jest takie. A, mamy to, dobra. Cofnijmy się. Ale ostatnio w tym pokoju takim w kanałach to na pewno tam nic nie było. Wszystko zlucone. Chowajmy znowu. Mówię, jedna apteczka nam jest wystarczająca. Wystarczy, przepraszam bardzo. Wysłowić się człowiek nie może, dopiero co skończony streamek i cyk, znowu co do nagrywania. I też... Miałem coś powiedzieć, zapomniałem. Czy ty żyjesz? Nie żyjesz, znaczy. Wytrych, możemy to otworzyć. Otwórzmy. Coś miałem powiedzieć, zaraz sobie przypomnę. Ale teraz póki co skupmy się. Gdzie mamy iść? W ogóle to chyba jest droga dalej. Ale cofnijmy się, bo przecież...
Jak biegaliśmy tutaj Carlosem, to na spokojnie były miejsca, gdzie dostalibyśmy się tylko jako Jill. I dużo rzeczy było właśnie na przykład tak jak ta skrzyneczka do odblokowania tylko dla Jill. Więc obadajmy to miejsce. Amunicja Magnum, okej. No i miejsca nie będziemy mieli. Cofnijmy się i pochowajmy jednak ten granat. Schowajmy. Granatnik wydaje mi się, że też schowajmy. Póki co nie będzie on nam potrzebny. A zajmuje nam tylko miejsce. Wiadomo, fajna broń, strzela, wybucha, but you know, trzeba miejsce mieć. Bez miejsca trudno będzie się ogarnąć. Schowajmy ten granat, schowajmy to i schowajmy to. No cóż, trudno się mówi, ale powinna nam wystarczyć. Mamy bardzo dużo amunicji póki co. I zapiszmy grę, żebyśmy nie musieli powtarzać tej czynności. Dobra, idziemy dalej. Zapiszmy na drugim slocie jeszcze na wszelki, bo też ostatnio jak graliśmy, to był bug jakiś dziwny, musiałem powtarzać tam pół godziny segmentu. Pierwszy raz buga takiego miałem, a Residenta trójka naprawdę dużo razy przeszedłem i nigdy żadnego buga nie miałem. Ale no widać, zawsze musi być ten pierwszy raz. Idziemy, idziemy, kroczymy do przodu. Bioderka telepią się lewo, prawo. Widać, że na dziedzińcu jest skrzyneczka i wydaje mi się, że tutaj właśnie, w tej skrzynce jest Magnum. Bo Residenta trójkę ogólnie grałem już. To nie jest tak, że gram pierwszy raz. A przed chwilą to w sumie mówiłem, że grałem już parę razy w Residenta. Tu coś jest. Sprawdźmy. Tu. Patrzcie, mamy. To już wszystko.
This looks like Nikolai's work.
No właśnie, właśnie. Tu był Nikolaj. Nie możemy celować do chłopa. To nam będzie potrzebne do wytworzenia pocisków kwasowych. Do granatnika. Idziemy tutaj. Tu jest też prosty zamek na prawo. Czy będą to jakieś zombiaki? Kurwa, no nie zombiaki, ale jest ten skurwesyn. Przebrzydny. No dawaj, dawaj do mnie, no. Dobra. Okej. No i to jest power, kurde. Przecież w przeciwieństwie do Carlosa i tego jego, jej M-ki, jego M-ki, to przecież tam musieliśmy wypróć w tego potwora z 90 pocisków lekko. Pociski wybuchowe. No gra nam mówi: Manieczku, przebrzydły, coś ty zrobisz, że schowałeś ten granatnik. Przepraszam za klawiaturę, ale no dosłownie nie ma co z tym zrobić. A mikrofon jest tak ustawiony, żeby mnie nie przycinało jakoś mocno. Więc musi trochę słyszeć, musi trochę słychać tej klawiatury. Nie umiem się wysłowić w chuj. Ale trudno się mówi. Możemy przejść tędy, na skróty. Nie, i tak się musimy cofnąć. Musimy wejść do góry. Bo te przejście tutaj na dziedziniec jest tylko i wyłącznie od góry. Trzeba zeskoczyć. Tak mi się wydaje. No zaraz obczajmy to. I no i tu na górze i tak było przejście, nie? Więc zanim zeskoczymy, ogarnijmy sobie to wszystko. Zombiaczki, nie zombiaczki, tam słychać tego skurwebonka. Ta, ta, tak. Teraz możemy iść w lewo. Pomieszczenie dla służb. Ogarnijmy.
Halo? Welcome, welcome. Też są zombiaczki. Też się obudzisz? Obudzisz się. Dobra, pozużywajmy trochę amunicji. Shotguna zostawię na tych dojebanych. Dobra. Nóż by się teraz przydał. Mógłbym wziąć nóż, żeby podobijać tych. Dobra. Chyba jest git? Ten jeszcze może, ta może jeszcze żyć. Dobra, otwórzmy sobie to. Trochę wygląda, jakbym sprintował, no ale po prostu nie będę oszukiwał. Wiem, o co tu chodzi. Wiem, co trzeba tu robić. 12 pocisków do... Proszę bardzo. Użyjmy. Czemu nie? Gra nam daje, to trzeba zużyć. Dobra. Wygląda, jakbym sprintował, ale no nie, nie. Po prostu wiem, gdzie trzeba iść. Sprawdzam wszystko na spokojnie, na szybkości. Tutaj cyku myku. Idziemy, idziemy. Nie pamiętam, ile jeszcze nam gry zostało. Nie powinno jakoś dużo, bo mamy 4 godziny, no to gdzieś 2 godziny max. O kurwa! O, Jill dostała po piździe. Znowu? Zgiń? Już? Dobra. Ja pierdolę, szybki jest jebaniutki. Jackie Chan. Chuck Norris. Tu możemy przejść.
I think I can squeeze by.
Tak jest, możemy się tu przycisnąć. Uuu. Zaraz. Aha, i tu jest ten zeskok na tą skrzynkę. Dobra, to i tak się wracamy póki co. Nie chcemy to nic. Jaki misiu fajny. Napoje, nie napoje. Cofajmy się. Ogarnijmy najpierw tę całą górę. Wydawało mi się, że słyszałem znowu tego sznycla, bombla, warchlaczka. Pójdźmy tutaj. Mamy jedną apteczkę, więc nie leczmy się jeszcze. Jeszcze jednego hita możemy dostać na spokojnie. Wyciągnijmy shotguna na wszelki. Już tu Carlosem wszystkich zabiliśmy, więc nie powinno nikogo być. Nie powinien nas nikt hycnąć za nóżkę. Okej. I też chcę, żeby moje materiały, które nagrywam w tej chwili, na przykład tego Rezydenta, czy najbliższe serie, jakie będą, będą bez żadnych cięć i tak dalej, wiadomo. Cały gameplay ma być czysty, to co się dzieje, takie flow ma być. Dość chcę się mocno jakby no przekonało mnie do nagrywania, jakby oglądanie tyle lat T-Volta, czy tam Bungo, czy nawet na przykład nawet Sar, czy The Player, bo lubię style ich nagrywania po prostu. Każdego z tych trzech osób, każdy inaczej nagrywa, ale każdy ma podobną rzecz, czyli... O proszę, tu jest safe otwarty, a wtedy był zamknięty, czyli rozjebaliśmy. Czyli my wtedy Karle mogliśmy to chyba otworzyć, bo mi się wydaje, że my zostawiliśmy to zamknięte, bo miałem jakieś dziwne...
pomyślunki, że to się Jill otwiera. Mamy tu wszystko. A tu dziedziniec nam został, dobra. Zostaje nam tylko przyciśnięcie naszego zgrabnego tyłeczka przez to przejście tutaj, o. I zaskoczenie na dół. Strój swoją drogą pobrany, ten mod ogólnie, wszystkie te mody pobrane są z Nexusa. I ten strój akurat co ma Jill jest z Residenta REverse, znaczy Reverse. To jest ten Resident taki PvP. I to jest ich oficjalny strój. Postanowiłem, że wgram, żeby nie było też, że jest gra czysta, bo jakby no Resident Evil 3 nie jest... O, dobra, wytrych możemy już wyrzucić. Dobra. To możemy połączyć, połączmy. Będziemy mieli dwa sloty.
Guaranteed
Mamy arsenał Kendo. Wydaje mi się, że to jest osiągnięcie za wszystkie posiadane bronie w grze. Mamy trochę tego. Możemy to sobie połączyć, dwa pociski. I mamy. To sobie dajmy na trójkę. Skrót 3. Nice.
to give you a headache.
No i teraz mamy armatę dosłownie. W naszych ryncach. Zeskoczmy. I co zostaje nam tylko iść tak naprawdę tutaj. To idziemy. Gdzie tu jest przejście? Tu jest przejście, idziemy. Z tego co pamiętam, zostaje nam tylko laboratorium w tym rezydencie i tak naprawdę to jest koniec. Okej, tu wszyscy pozabijani są. Oczywiście źle... Dobrze poszedłem, dobra, tędy. Myślałem, że źle już poszedłem. Ktoś wyskoczy na nas? Chyba nie. Tędy? Nope. To był ten pokój tego szefuncia, tego doktorka, którego Nikolaj zabił. Kurwa, ryczysz, kobieto, nie rycz tak na mnie. Z odcinka na odcinek też będę ogarniał te wszystkie dźwięki i tak dalej. Póki co no przetestowałem, wygląda to dość okej. On nas zabił, bo my strzeliliśmy z shotguna? <laughs> Czy co tu się kurwa podziało? Co to było? Wacek? Nie dość, że nam damage'a nie zadało, to jeszcze jak on nas trafił, oj, jeszcze jak on nas trafił, to zginął, <laughs> jebaniutki. Chowajmy, pójdźmy sobie schować tutaj do sejfu wszystkie rzeczy piękniutkie nasze, przepiękne, eleganckie. Uleczmy się, bo jak widzicie, uleczmy się, powiedziałem. Możemy sobie przechować to, możemy sobie przechować to, to, to. Cyku, myku. Gdzie te torby znajdziemy? Cholera jasna, już chcę torby jakieś nowe. Spray leczniczy, wyciągnijmy drugi, bo się teraz uleczymy. Mamy tego za dużo, trzeba zacząć używać. Tego nie tworzymy jeszcze, bo niepotrzebne. Mamy jeszcze dwie mieszanki, mamy tu full HP, mamy jeszcze chyba jednego spraya. Czy granatnik bierzemy?
Chciałbym... Weźmy granat tylko, o. Weźmy granat póki co. Zapiszmy sobie grę i idźmy w głąb szpitala, do tego przejścia dziwnego. Tutaj pan Bąbelek, Bary, Faja elegancka sobie tutaj nasz kolega coś na komputerku klika. Nie pamiętam, jak on się nazywa, nie wiem, jak on się nazywa, nie wiem, czy było powiedziane. Hello? Anyone here? Hello? Skrzyneczkę. A właśnie, przepraszam bardzo, latareczkę ja sobie, bo mam pobranego Resident Evil Frameworka i mogłem sobie przepisać właśnie pod przycisk latarkę. Więc proszę bardzo, możemy sobie świecić, kiedy chcemy. Dziwne, że nie ma tego oryginalnie w grze, ale widocznie Capcom tego nie chciał. Idziemy powoli. On definitywnie ten szpital jest połączony z czymś większym, nie?
This must be the way underground.
Jakimiś podziemiami. Jest wszędzie ta zasrana Umbrella Corporation. Mamy tu następny dodatek. Kojarzy mi się, że na pewno nam się za niedługo przyda granatnik i palące pociski na jakichś tam przeciwników. Bardzo niemiłych swoją drogą. Tu nie pojedziemy, dobra, ale uno momento, por favor. Alu? Czy coś tu jest? Wszędzie pojazdy Umbrelli, skrzynki jakieś dziwne, dojebane, wielkie. I co, w dół lecimy, tak? Czy w górę? Nie no, w dół chyba, nie? Bo jesteśmy prawie na górze. Lecimy w dół, pewnie do podziemi. Tak jest. Ciekawe, gdzie indziej w sumie moglibyśmy iść. Nie będzie, rozumiem, sekwencji bronienia się w windzie. Dobra, nasze Jill wygląda elegancko. Dobra, no mamy jakiś...
How is it no one in the hospital ever noticed all this?
Jill to nie, że nikt nie zauważył. Każdy o tym wiedział, a dokładnie wiedziały o tym osoby, które miały wiedzieć. O pewnie jak to całe miasto... W sensie, jak to całe miasto jest przecież tak naprawdę Umbrelli. Prezydent jest Umbrelli, wszyscy pewnie lekarze, senatorzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko własność Umbrella Corporation. Tak naprawdę Raccoon City to jest, wydaje mi się, jest powiedziane chyba tak, tam gdzieś ogólnie w uniwersum tego prezydenta, że po prostu Raccoon City to jest taki poligon Umbrelli do testowania swoich rzeczy, nie? I pierwszy to był wirus T, który przypadkiem czy nie przypadkiem wydostał się, no i mają. Mamy notaty, mamy torbę na bioderka nasze przepiękne, dobrze, pasuje. Sprawdźmy notatkę. Informacja na temat windy do wszystkich pracowników. Z powodu usterki skrzynki rozdzielczej używanie ciężkiego sprzętu powoduje przeciążenie i wysadzanie bezpieczników. To ostatnio też czytaliśmy podobne. Jeśli pojawi się ten problem i winda nie będzie działać, należy zachować spokój i wyjąć bezpieczniki z generatorów pomocniczych w pobliżu składu, a następnie użyć ich do jak najszybszego uruchomienia głównego generatora. Okej, mamy uruchomić generatorki.
Mamy więcej slotów. To sobie schowajmy, to sobie schowajmy. Wydaje mi się, że to już jest czas na wyciągnięcie grubej artylerii. Pociski, pociski, pociski. Wybuchowe wyjmijmy, zapalające, minowe. Schowajmy. To granat tak samo możemy schować. Pociski do naszego pana Magnuma schowajmy. Zostawmy, znaczy się. Tutaj tego, ten. I granatnik będzie pod czwórką. Boże. Teraz naprawdę człowiek gra w tego rezydenta, tam tyle broni, taki arsenał jest. Tego wszystkiego. Mamy te dźwignie i tu mamy jakieś dziwne pokoje. Tu zamknięte jest. Okej, mamy jakiś dziwny pokój. Ale, jak mówiłem, odcinki będą 30-minutowe, dochodzimy do 30 minut, tak naprawdę nie chcę tam iść lepiej, bo coś zaraz będzie, coś na nas wyskoczy. Więc dostaliśmy się do laboratorium Umbrelli i będziemy w następnym odcinku ogarniać, co tu się dzieje. Więc dziękuję tobie, drogi widzu, za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka trzeba tam przydzwonić. Więc dziękuję wam jeszcze bardzo serdecznie, jeszcze raz. Całuję w sygnecik, kłaniam się aż po samej kule i do następnego odcinka. Pa!